Siema, z tej strony Mikołaj, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Survival. Ja tu jestem goniony przez zombiaki. E, zostawcie suba, lajka e, i no, subika z dzwoneczkiem. E, pięć łapek w górę to kolejny odcinek właśnie z Minecraft Survival. I na sto subików e, rozdaję e, Place of Carda o wartości pięćdziesiąt złotych. No, nie. Właśnie. Co jest? Jakiś, jakiś gość dołączył na serwa. Co jest? A no przecież. Dobra, napiszę mu siema. Dobra, siema. Kurde. Aha. No to super. Już zginąłem. Mm. Jezu. Aha, że ja bym... Aha, dobra. Dobra. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrywał z, z, z Fortnite'a też, na przykład z P V P. Na przykład bym live'iki nagrywał, że gram z widzami. Na przykład kreatywne albo oddziałki. Dobra. Co jest? Czemu ja... No, jest. Dobra. O dobra, tu jest ten gracz. Dobra, dam mu. Ej. Ej, po prostu. Ej, Michał. Ej, zombiak, zombiak, zombiak. Ej. Co jest on? Dobra. Dobra. Dobra, albo ja do niego pójdę. Właśnie, jak zostawicie e, pod tym tym filmem e, dziesięć łapek w górę, to nagrywam live'a.
Dobra. W ogóle zapomniałem, że ja mam tu żelazo, bo ja tak dawno nie wchodziłem na ten serwer. Naprawdę. Właśnie napiszcie w komentarzu, czy chcecie dołączyć na serwer. Kurde. No właśnie tam patrzę codziennie, czy ktoś coś napisał, że chce dołączyć. Dobra, ja sobie zrobię budki. O Jezu, dobra. Pamiętajcie, na sto subików e, robię właśnie... E, Jezu. Nie zdążyłem powiedzieć, bo mały zombiaczek się mnie zabił. Na sto subików właśnie przecież robię e, konkurs na pięćdziesiąt złotych P S C, więc właśnie zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału. Kurde, ten debil mi... So, sorry, dobra. Ja z-, napiszę mu sorry, że go wezwałem. Kurde, no co jest? Kurde, mi zabiera. Nie, przecież on tego nie słyszał, dobra. Ale i tak. Aha, to jest mój widz. Eee. Dobra, dzięki, dzięki. I sorry, że cię wyzwałem, debili. Po prostu myślałem, że to jakiś losowy gracz, który wbił po prostu na serwer, ale ok. Dobra, za to mu odpalę żelazo. Właśnie każdemu widzowi, który mi się przytrafi i powiem na niego, no debil, to, to wtedy, w sensie tak przypadkowo, no ze zde-, zde-, zdenerwowania, to wtedy odpalę właśnie mu coś. Kurde, gdzie on jest? Dobra. Ja tu zrobię domek taki.
Ja chyba jutro nagram właśnie film z ten, z Fortnite'a. A po odcinku z Fortnite'a nagram kolejny film z właśnie serii Survival. Tak żeby było tak codziennie inaczej. Dobra, skrzynka. Nie wiedziałem, że jakiś widz mi napisze, że kocha mnie. Ale ok. W sensie nie wiedziałem, że kiedykolwiek ktoś powie, że mnie kocha. Oprócz rodziców. Dobra, ale trudno. Dobra. Co ja robię w ogóle? Czemu nie, ro- nie robię motyki? Dobra. I motykę. Ogólnie w, w domku sadzę marchewkę, co jest? Czemu ja biję lisa? Co jest? A dlatego, bo wziął mi... To się jedzonko jakieś ma. Ale czemu ja... Dobra. Co? Co jest? Czemu on mi ucieka? No, jak, jak?
Co jest? No. Dobra. Co to było? A. Aha. Ja myślałem, że jakieś jedzenie, ale ok. Dobra. Nie no, super. Dobra. Czemu ja scrollem przewijam, co jest? W którym jestem? Co jest? Ja teraz tak patrzę na swoje F P S-y. Potężne. Dobra, nieważne. Właśnie, do kopalni, żeby coś... Aha. Nie no, to super kopa... Super kopalnia ogólnie. Co? Jeśli mnie oglądasz, drogi widzu, a nie subskrybujesz, to właśnie zachęcam cię do zasubskrybowania mnie. Bo to naprawdę się opłaca, bo masz du- duży, dużo procent szans na właśnie zdobycie tego P S C. Kurde, mnie gryzie komar. A, mm. Co jest? Właśnie zawsze tworzę takie na koniec odcinka takie jakieś, no, takie, o, tak. Oczywiście to jeszcze nie koniec odcinka, ale, ale już się, no, żeby mieć zrobione, żeby na, na później nie. Właśnie tarczę, sie, siekiera, siekiera. Dobra.
Jak się... Napiszcie w komentarzu, jak to się robiło, gdzie się, gdzie można było włożyć wszystko w ramkę. No, wszystko, no. Właśnie. Dobra, to jakieś takie... O. A i oczywiście e, serwer jest włączony ciągle, prawie ciągle. W sensie wystarczy napisać mi albo na Discordzie, właśnie będę musiał na którymś odcinku podać Discord, w sensie jak się nazywa, no. E, wystarczy właśnie napisać na Discordzie. Albo nie na Discordzie, nie, nie wiem, później pomyślę. E, dobra. No. Serwer będzie tak włączany e, tak co godzinę. W sensie jeżeli e, będzie, wyłączy się, to tak co godzinę. No, e, no, co, co powiedzieć. Jutro następny film wleci. No i czekaj, e, no, czekajcie. E, no, jeszcze widza trzeba. E, dobra, ja poszukam jeszcze wi- widza. Powiem mu jeszcze ten. Tylko musi podać swój numer. To wtedy ten. Jeszcze powiem, żeby żeby poprosił jakiegoś kolegę, żeby zasubskrybował. Co jest? Ile wilczków? Co jest? Jak? Dobra, bez widza się pożegnam, bo nie mogę go znaleźć. Ale jeszcze się nie pożegnam. Dobra, jeszcze coś porobię. Właśnie, wbijajcie na serwer, bo ja właśnie bez widzów nie mam nic do robienia. W sensie, mi się nudzi bez żadnych widzów. Tak chociaż z trzech widzów by bym potrzebował. Żeby tu ten, no, się rozwinąć na tej mapce. Ej, no dobra. Do następnego odcinka. Elo.